Umożliwiła pełne, kompleksowe, dogłębne zbadanie fa- stanu faktycznego z moim udziałem, z możliwością zadawania pytań wszystkich, wszystkim, których zwłaszcza prokuratura powołała na świadków w tej sprawie i uznała za tak wiarygodnych, by, by na kanwie ich insynuacji i przywidzeń, niejednokrotnie przywidzeń, takich jak na przykład urojenie, że komuś coś powiedziałem, gdy tymczasem nagranie filmowe i to nie jedno ujawnia, że niczego nikomu powiedzieć nie mogłem, no bo jak Państwo wiecie, gaśnica proszkowa e, ma taki efekt uboczny, że, że chwilowo, okresowo zatyka. Co jest szczęśliwą okolicznością, bo, bo nie mogłem ani uprzejmie, ani nieuprzejmie odezwać się żadnym słowem do, do napastnika. Ale to sąd mógłby sprawdzić, a nie chciał sprawdzić. Więc z tych wszystkich względów praktycznych, merytorycznych, formalnych wnoszę o zmianę składu sądzącego i oczekuję, że proces ten będzie przeprowadzony przez sędziego, którego działanie i wyrokowanie nie upoważni nikogo do na przykład wezwań do powtórzenia tego procesu albo nie upoważni nikogo do kwestionowania ważności wyroku. Ten wyrok, jak już wcześniej wspomniałem, przecież jest ferowany w imieniu moich rodaków, Polaków, narodu polskiego. To naród polski sądzi, a pan sędzia jest tylko, że tak powiem, medium, medium, przepraszam za słowa, Prawa i Sprawiedliwości i, i zadbajmy o to, by nie było tutaj żadnych uchybień. Mój wniosek złożony, uzasadnienie wygłoszone. Kolejne wnioski moi obrońcy przedstawią, ale sądowi już w nowym składzie.